Ha, siemano! Jak to by było, jakbyśmy nie odwiedzili parku wodnego, będąc w Mikołajkach? Powiem wam, spoko jest. Szczególnie jacuzzi. Jakieś borowe, kurde, wynalazki. Idziemy do Joli. Cebulka jest. Trzy duże jeszcze zjeżdżalnie. Na zewnątrz jest sporo basenków. Jest Jola. Idziemy teraz tu, bo ja już tam byłem. Sztuczna fala. Co jakiś czas włączają. Grubo. Kąpiel borowinowa, kąpiel morska, kąpiel jodowo-bromowa i kąpiel morska. Jola, dwie kąpiele morskie są, te same. O, woda cieplutka. O. Jola się moczy. Idziemy zobaczyć na dwór. Yy, koszt sześćdziesiąt złotych za półtorej godziny. Tam ile jacuzzi jeszcze, ocie, w mordkę. Tymczasem Jola się przypałętała tutaj. <laughs> Ja ile? Nie wiedzieli nawet o nich tu, nie? Nie wiedzieliśmy, że tyle tego tutaj. No. A tu są tężnie. Więc idziemy najpierw na tężnię. Jack, o, obok są sauny. Uwaga, ślisko. No tutaj można poddychać, kurde. Ale pięknie. Jestem sam sobie. Mogę śpiewać. <laughs> O, zaraz wam pokażę piękną ścianę. Z mchu. Ale to czadersko wygląda. Żywe? Żywe. Jest sztuczna fala odpalona. Co? Świetnie to wygląda. Dobra. Ale lecę na dwór jeszcze.
I cyk na dwór. Stwierdzam, że pieniądze w błoto nie poszły, bo naprawdę jest dużo tutaj atrakcji. Już nie wspomnę, jak w hotelu musi być. O. <laughs> Nogi wystają. <laughs> Może sobie tu wyjść, poleżeć.
Ostatnie dni tylko, moi drodzy, czekamy jeszcze na Was.
Bąbelki, bąbelki.
Zapraszamy was
Piaseczek.
Także zapraszamy Was bardzo serdecznie.
Ja bym chciał dziwnie uskoczyć. Idę na zjeżdżalnię. O. Dupka. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie wiem.
No to pa! I poszedł. Cebula. Uuu, jak słabo! Szybko!
Wow. I? I? Coś wpadnie.
A.
Nie widać.
Małe chłopaki tu zjeżdżają.
O.
O.
A ja się boję.
Ja też.
<laughs> Dobra.
Dobra, ja będę
Dobra, zaraz przyjdę. Pozwiedzali, pojacuzzujemy. I do następnego. Oczywiście. Trzymajta się. Nie dla nas. I, i parnik. Elegancko. Ciekawe, jak długo jeszcze tak ciepło będzie. Tu jeszcze przód. Idziemy tędy, zobaczymy. Nie ma stabilizacji z przodu?